Witamy w kolejnym odcinku Kryminalne Śledztwo. Dziś przenosimy się do Fort Collins w Colorado, gdzie w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku rozegrała się tragiczna historia. To opowieść o śmierci cenionej nauczycielki i o tym, jak chorobliwa zazdrość jej męża doprowadziła do tragedii. Doktor Vivian Severn, czterdziestodwuletnia profesorka anglistyki w miejscowym college'u, była niezwykle lu postacią. Jej pasja do brytyjskiej literatury międzywojennej oraz żywe, angażujące podejście do nauczania sprawiały, że była ceniona zarówno przez studentów, jak i współpracowników. Vivian często organizowała dodatkowe sesje nauki u siebie w domu, pokazując swoje zaangażowanie w rozwój akademicki studentów. Jej ciepła osobowość i zaraźliwy śmiech budowały wokół niej aurę sympatii. Jej mężem był czterdziestopięcioletni Robert Severn, przedsiębiorca, właściciel lokalnej sieci pralni samoobsługowych Clean Spin. Choć ich małżeństwo trwało już piętnaście lat, ostatnio pojawiły się plotki o romansie Vivian, co wpłynęło na narastające napięcie między małżonkami. Robert, mimo swojej dyskretnej natury, stał się podejrzliwy i coraz bardziej zamknięty w sobie. Vivian była aktywna nie tylko zawodowo, ale również towarzysko, uwielbiała piesze wędrówki i należała do lokalnego klubu książki. Pracowała także nad siedemsetstronicową książką zatytułowaną From Brightest Head to Lehman, Interwar Literature's Role in Historical Erotic Fiction, co było dowodem jej pasji do literatury i badań. W ostatnich dniach przed śmiercią była zajęta ocenianiem prac oraz przygotowaniami do letniego semestru, równocześnie planując pieszą wycieczkę z przyjaciółmi. Jej radosne posty w mediach społecznościowych ukazywały entuzjazm związany z nadchodzącymi wydarzeniami. Pod idealną fasadą kryły się jednak sekrety i narastające napięcia, które miały dramatyczne konsekwencje. Rankiem piętnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku Hank Murphy, woźny na uczelni, jak co dzień rozpoczął sprzątanie. Kiedy dotarł na Wydział Języka Angielskiego, zauważył uchylone drzwi gabinetu Vivian, co było niezwykłe, ponieważ zawsze starannie je zamykała. Zaniepokojony, delikatnie zapukał, a gdy nie usłyszał odpowiedzi, zajrzał do środka. Widok, jaki zastał, wstrząsnął nim do głębi. Vivian leżała nieruchoma nad swoim biurkiem, a jej ciało nosiło ślady dwóch ran postrzałowych. Krew spływała na jej dokumenty i książki, tworząc makabryczny obraz. Przerażony Hank cofnął się, niemal upuszczając swoje środki czyszczące. Ta historia przypomina nam, jak niszcząca może być obsesyjna zazdrość, nawet w pozornie idealnym życiu.
Po chwili oszołomienia Hank odzyskał opanowanie i pobiegł do najbliższego telefonu, by zadzwonić do ochrony kampusu. Jego ręce drżały, gdy wybierał numer, a głos był niepewny, gdy relacjonował swoje przerażające odkrycie. Dyżurny funkcjonariusz ochrony natychmiast wysłał patrol na miejsce oraz zawiadomił lokalną policję. W ciągu kilku minut kampus wypełnił się dźwiękami syren. Kiedy policja dotarła na miejsce, znaleźli Hanka siedzącego na ławce przed budynkiem, z twarzą bladą od szoku i szeroko otwartymi, pełnymi przerażenia oczami. Główny śledczy podszedł do niego, od razu dostrzegając jego zdenerwowanie. Hank opisał szczegóły swojego odkrycia, wciąż z drżącym głosem. Opowiedział, jak znalazł Vivian martwą przy biurku i natychmiast wezwał pomoc. Wieść o tragicznej śmierci doktor Severn szybko rozeszła się po kampusie, wywołując falę szoku i niedowierzania wśród studentów i pracowników. Wszyscy byli wstrząśnięci nagłą stratą ulubionej profesor. Lokalne media natychmiast podchwyciły temat, informując o sprawie w wieczornych wiadomościach. Odkrycie ciała Vivian było początkiem skomplikowanego śledztwa, które miało ujawnić mroczne tajemnice i nieoczekiwany rozwój wydarzeń. Detektyw Sarah Lynn Bryant, znana z doskonałej intuicji i opanowania, stanęła na czele śledztwa. Widok w gabinecie doktor Severn był przerażający. Na biurku znajdowały się plamy krwi, a wszędzie porozrzucane były papiery, tworząc mieszaninę miejsca zbrodni i typowo zagraconego biura akademickiego. Policja natychmiast zabezpieczyła teren, uniemożliwiając komukolwiek wejście lub wyjście z budynku. Funkcjonariusze skrupulatnie fotografowali miejsce zdarzenia, zanim cokolwiek ruszyli. Detektyw Bryant i jej zespół przystąpili do poszukiwania śladów. Odkryli dwie łuski z małokalibrowego pistoletu w pobliżu biurka Vivian. Analiza trajektorii strzałów wskazywała, że sprawca stał bardzo blisko ofiary. Zabezpieczono również rzeczy osobiste Vivian, w tym jej komputer, telefon oraz kilka przedmiotów z biurka, które mogły stanowić istotne dowody. Eksperci medycyny sądowej zostali wezwani do przeprowadzenia dokładnej analizy śladów krwi oraz innych materiałów dowodowych. Próbki zostały pobrane do dalszych badań laboratoryjnych, a policja przystąpiła do zbierania odcisków palców, starając się zidentyfikować osoby trzecie, które mogły znajdować się w pomieszczeniu. Podczas gdy śledztwo wewnątrz budynku trwało, inni funkcjonariusze rozpoczęli przesłuchania studentów, wykładowców oraz pracowników, starając się odtworzyć ostatnie chwile życia Vivian. Większość rozmówców była wstrząśnięta i nie potrafiła pojąć, jak ktoś tak powszechnie szanowany mógł paść ofiarą brutalnego morderstwa. Detektyw Bryant przeanalizowała również nagrania z kamer monitoringu na terenie kampusu, licząc na zarejestrowanie osoby podejrzanej wchodzącej lub wychodzącej z budynku. Na nagraniach widać było kilka osób, jednak żadne z nich nie wzbudziło od razu podejrzeń.
Śledczy wiedzieli, że sprawa nie będzie łatwa do rozwiązania. Mimo że Vivian była powszechnie lubiana, plotki dotyczące jej życia osobistego sugerowały istnienie potencjalnych motywów, a co za tym idzie wielu podejrzanych. Detektyw Bryant i jej zespół byli gotowi dokładnie przyjrzeć się życiu Vivian, jej relacjom i skrywanym sekretom. Śledczy liczyli, że lepsze zrozumienie życia i osobowości Vivian pomoże im w zidentyfikowaniu osoby odpowiedzialnej za jej śmierć. Gdy słońce zachodziło nad Fort Collins, policja zakończyła wstępne czynności na miejscu zbrodni. Choć zebrano już wiele informacji, kluczowe pytania wciąż pozostawały bez odpowiedzi. Śledztwo dopiero nabierało tempa, a detektyw Sarah Lynn Bryant wiedziała, że droga do odkrycia prawdy będzie długa i skomplikowana. Pierwszym krokiem było skierowanie uwagi na męża Vivian, Roberta Severne, jako głównego podejrzanego. Robert, czterdziestopięcioletni biznesmen, właściciel pralni Clean Spin, był znany ze swojej skrytości oraz narastającej zazdrości spowodowanej plotkami o niewierności Vivian. To uczyniło go od razu osobą, którą warto dokładniej zbadać. szesnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, wieczorem, Robert został wezwany na posterunek policji w Fort Collins na przesłuchanie, które prowadziła detektyw Bryant. Choć z początku wydawał się opanowany, wyczuwało się w nim pewne napięcie. Detektyw zaczęła od pytań dotyczących jego relacji z Vivian. Robert otwarcie przyznał, że ich małżeństwo było ostatnio napięte z powodu plotek o romansach Vivian ze studentami. Robert przedstawił alibi, twierdząc, że noc morderstwa spędził w domu, pracując nad raportami finansowymi dla swojej firmy. Jednak gdy poproszono go o wskazanie kogoś, kto mógłby to potwierdzić, nie był w stanie przedstawić wiarygodnego świadka, co wzbudziło dodatkowe podejrzenia. W miarę jak przesłuchanie postępowało, zachowanie Roberta zaczęło się zmieniać, stawał się coraz bardziej defensywny, szczególnie gdy detektywi naciskali na niego w kwestii plotek o romansach Vivian. Chociaż stanowczo zaprzeczał, że miał związek z jej śmiercią, jego niejasne odpowiedzi tylko pogłębiały wątpliwości śledczych. Policja zaczęła również analizować finanse Roberta oraz jego rejestry telefoniczne. Znaleziono serię połączeń i wiadomości tekstowych między Robertem a Vivian, które miały miejsce na krótko przed jej śmiercią. Wiele z tych wiadomości dotyczyło zażartych kłótni o plotki, co wzmocniło tezę, że zazdrość Roberta mogła doprowadzić go do skrajnych działań. Śledczy Bryant i jej zespół nie ustępowali w dociskaniu Roberta, próbując znaleźć luki w jego wersji wydarzeń. Dodatkowo przeszukali dom Severnów w poszukiwaniu jakichkolwiek dowodów, które mogłyby go powiązać ze zbrodnią. W trakcie poszukiwań odkryli pistolet, który odpowiadał kalibrowi użytemu podczas morderstwa Vivian. Chociaż było to znaczące odkrycie, nie stanowiło jeszcze wystarczającego dowodu, by dokonać aresztowania Roberta, dopóki nie znaleziono bezpośredniego powiązania go ze strzelaniną. Mimo że śledczy badali również inne tropy, Robert pozostawał głównym podejrzanym.
Jego zachowanie, problemy małżeńskie i odkrycie broni sprawiały, że policja coraz bardziej koncentrowała się na nim. Detektywi zdawali sobie jednak sprawę, że potrzebują mocniejszych dowodów, by dokonać ostatecznego zatrzymania. Śledztwo było dalekie od zakończenia, a policja była zdeterminowana, by doprowadzić sprawę do końca i oddać sprawiedliwość Vivian Severn. osiemnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, w pogodny i słoneczny dzień, pojawił się znaczący dowód. Około godziny dziesiątej ochrona kampusu znalazła pendrive na parkingu niedaleko Wydziału Angielskiego. Nośnik wypadł z plecaka, który zostawił jeden ze studentów doktor Severn. Pendrive został szybko przekazany policji do zbadania, gdyż mógł zawierać kluczowe informacje związane ze sprawą. Detektyw Sarah Lynn Bryant i jej zespół zbadali zawartość znalezionego pendrive'a i byli zaszokowani odkryciem licznych filmów, na których doktor Vivian Severn była nagraną podczas stosunków seksualnych ze studentkami, zarówno w jej biurze, jak i w domu. Te materiały potwierdziły krążące plotki o jej romansach, dodając nowy, skandaliczny wymiar do sprawy. Śledczy szczegółowo analizowali filmy, zwracając uwagę na znaczniki czasu, miejsca nagrań oraz wszelkie inne wskazówki, które mogłyby pomóc w ustaleniu, kto miał dostęp do nagrań i jaki mógł być motyw morderstwa. Najbardziej niepokojące było ostatnie nagranie, zarejestrowane zaledwie kilka godzin przed śmiercią Vivian, które pokazywało ją w trójkącie z Tannerem i Laney Taylor, dwojgiem jej najlepszych studentów. Policja odkryła, że filmy zostały nagrane za pomocą ukrytych kamer w biurze, a także w sypialni i łazience domu Vivian. Śledztwo rozszerzono o każdego, kto mógł mieć dostęp do tych miejsc, co wprowadziło więcej złożoności do już trudnej sprawy. W miarę jak detektywi zagłębiali się w tajemnicę morderstwa doktor Severn, stawało się jasne, że wiele osób mogło mieć motyw, co dodatkowo komplikowało śledztwo. Bryant i jej zespół postanowili skupić się na relacjach i zawodowych powiązaniach Vivian, przeprowadzając wywiady z jej współpracownikami, studentami oraz każdą osobą, która miała dostęp do jej prywatnych przestrzeni. Kluczowe było ustalenie dokładnej osi czasu wydarzeń i zrozumienie dynamiki jej interakcji z innymi. Jednym z głównych priorytetów było bliższe przyjrzenie się Tannerowi i Laney Taylor, dziewiętnastoletnim bliźniaczkom, które były uważane za wybitne uczennice Vivian. Mimo że podczas przesłuchań byli nerwowi, współpracowali z policją, jednak ich alibi budziły wątpliwości. Tanner twierdziła, że w noc morderstwa przebywała w bibliotece, podczas gdy Laney zapewniała, że była w domu przyjaciółki. Policja przeanalizowała nagrania z monitoringu w bibliotece i porozmawiała z przyjaciółmi Laney, ale nie udało się jednoznacznie potwierdzić ich alibi, co tylko zwiększyło podejrzenia. Mimo to, brak bezpośrednich dowodów, które łączyłyby bliźniaki z miejscem zbrodni lub narzędziem morderstwa, uniemożliwiał oskarżenie ich o popełnienie przestępstwa.
W związku z tym Tanner i Laney pozostali osobami zainteresowania, ale nie głównymi podejrzanymi. Równocześnie detektywi skierowali swoje śledztwo w stronę doktora Jonathana Brooksa, kolegi Vivian, z którym łączyła ją zauważalna rywalizacja zawodowa. Doktor Brooks, pięćdziesięcioletni profesor specjalizujący się w historii Fenicjan, był znany z surowego podejścia do nauczania i wysokich wymagań akademickich. Plotki sugerowały, że mógł on być romantycznie związany z Vivian, co mogło być kolejnym potencjalnym motywem morderstwa. dwudziestego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku doktor Brooks został przesłuchany. Mimo że był spokojny, można było wyczuć jego lekkie poirytowanie. Przyznał, że między nim a Vivian istniała rywalizacja, jednak stanowczo zaprzeczył, jakoby miało to podłoże romantyczne. Wyjaśnił, że ich spory dotyczyły wyłącznie sfery akademickiej, a ich osobiste relacje nie odgrywały w tym roli. Podczas przesłuchania Brooks przedstawił alibi, twierdził, że wieczór spędził w domu, oceniając prace studenckie. Jednakże, jak zauważyła policja, alibi to było trudne do potwierdzenia. Doktor Brooks wspomniał także o dziwacznej rywalizacji z Vivian, w której rzekomo konkurencja dotyczyła tego, kto zdoła nawiązać więcej relacji ze studentami, co w oczach śledczych dodało jeszcze więcej niejasności do sprawy. Odkrycie nagrań na pendrive'ie oraz nowe informacje o relacjach Vivian z innymi sprawiły, że śledztwo stało się coraz bardziej skomplikowane, a motywy potencjalnych sprawców wydawały się coraz bardziej wielowarstwowe. Choć informacje na temat doktora Jonathana Brooksa sugerowały pewną wrogość, nie udało się znaleźć dowodów bezpośrednio łączących go z morderstwem. Zespół śledczy nadal badał wszystkie możliwe tropy, analizując dowody cyfrowe znalezione na pendrive'ie. Metadane, odciski palców i inne materiały dowodowe były starannie sprawdzane, aby złożyć pełny obraz wydarzeń. Przełom w śledztwie nastąpił dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy odkryto nowe dowody, które wyraźnie wskazywały na Roberta Severne, męża Vivian. Analiza wykazała, że Robert uzyskał dostęp do nagrań na pendrive'ie zaledwie półtorej godziny przed śmiercią Vivian. Ten znacznik czasu umieścił go w pobliżu miejsca zbrodni tuż przed morderstwem, co rzuciło nowe światło na jego rolę w tragedii. Detektyw Bryant i jej zespół odtworzyli przebieg wydarzeń, które poprzedziły zabójstwo. Zazdrość i obsesja Roberta, wywołane odkryciem licznych romansów Vivian, doprowadziły go do punktu krytycznego. Uczucie zdrady i upokorzenia miało prawdopodobnie doprowadzić go do konfrontacji z żoną w jej biurze, co zakończyło się przemocą. Robert postrzelił Vivian dwukrotnie, używając pistoletu, który zabrał z domu. Dzięki zgromadzonym dowodom policja była gotowa do aresztowania Roberta Severne. dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku funkcjonariusze przybyli do jego domu, gdzie Robert, wyraźnie zaniepokojony, ale pogodzony z sytuacją, nie stawał oporu. Jego aresztowanie wstrząsnęło społecznością, która, choć podejrzewała jego udział, nie mogła łatwo przyjąć tej smutnej prawdy.
Podczas przesłuchania Robert przyznał się do winy, szczegółowo opisując, jak zdrady Vivian wpędziły go w stan skrajnych emocji. Jego wyznanie nie pozostawiło wątpliwości co do jego winy, przyznał, że uczucie upokorzenia i zdrady przytłoczyło go do tego stopnia, że dopuścił się zbrodni. Jego zeznania wywołały mieszane reakcje. Ulgę, że sprawca został schwytany, ale także ból, jaki przyniosła zdrada osoby tak bliskiej Vivian. Społeczność Fort Collins zjednoczyła się, by wesprzeć rodzinę Vivian i uczcić jej życie. Proces Roberta, opóźniony przez pandemię COVID dziewiętnaście, rozpoczął się w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W sali sądowej zgromadzili się dziennikarze, członkowie rodzin i mieszkańcy, którzy śledzili każdy etap rozprawy. Prokurator okręgowy, Tabitha Quasimodo, zbudowała silny przypadek przeciwko Robertowi, argumentując, że zazdrość i obsesja były kluczowymi czynnikami napędzającymi go do popełnienia zbrodni. Dowody cyfrowe oraz zeznania detektywów i ekspertów jeszcze bardziej umocniły tę tezę. Obrona, reprezentowana przez Lisę Martin, próbowała dowieść, że Robert działał pod wpływem ogromnego stresu emocjonalnego i nie planował morderstwa. Mimo to, cyfrowe dowody i przyznanie się Roberta nie pozostawiały wątpliwości co do jego winy. Ostatecznie sąd uznał Roberta Severne winnym zabójstwa Vivian Severn. Społeczność, choć otrząsała się po wydarzeniach, zaczęła proces uzdrawiania, wspominając Vivian jako oddaną profesor, której wpływ na otoczenie pozostanie niezapomniany. Jej tragiczna śmierć przypomina, jak destrukcyjne mogą być zazdrość i obsesja, a historia jej życia i śmierci będzie długo żywa w pamięci społeczności Fort Collins.